Pierwsze, kiedy nowi pracownicy przyjadą do naszej siedziby głównej w Gorinchem, tam poznaję ich, mówię im na temat pracy, którą będą wykonywać. Później zabieram ich na ich nową lokację, do ich nowego domku, w załatwieniu Sofii numeru. W większości ludzie, którzy przyjeżdżają, są to pracownicy produkcyjni. Takich pracowników potrzebujemy, ale również potrzebujemy także pracowników jakichś technicznych z wykształceniem, z zawodem wyuczonym, malarzy, piaskarzy, spawaczy, na magazyny, pracowników magazynowych z certyfikatami na wózki widłowe. Takich ludzi potrzebujemy właśnie najwięcej. Każdy, kto przyjeżdża do nas do pracy, powinien zabrać ze sobą zaświadczenie o niekaralności, dowód osobisty oraz jakieś drobne pieniądze na przeżycie pierwszego tygodnia do wypłaty. Ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają, przeważnie mówią, że przyjeżdżają na 2-3 miesiące. Jednak w większości przypadków po tych 2-3 miesiącach deklarują się, że chcą zostać tutaj dłużej, ponieważ im się podoba.